Hej, cześć, siemaneczko, z tej strony Kaktus, a w dzisiejszym materiale pokażę wam, jak wykonać wszystkie wyzwania na darmowy pakiet Ruby Shadow w Fortnite. Ale zanim to, to zostaw tutaj łapkę w górę, tak aby podbić statystyki tego filmu oraz zasubskrybuj kanał wraz z dzwoneczkiem, tak aby nie minął was żaden news na tym kanale. A teraz na ekranie wyświetla wam się ostatnia osoba, która zakupiła coś z kodem MikiKod, ponieważ już niedługo pojawi się nowy kod twórcy. Zdjęcia z zakupem z tamtym kodem będziecie mogli wysyłać na tym samym kanale na Discordzie. A ja już wam nie przedłużam i lecimy do odcinka! Tak więc w ostatni czwartek, czyli 14 maja 2021 roku na tym kanale pojawił się film o nowym pakiecie Ruby Shadow, na którego był swoją drogą konkurs. Jednakże tamtą chwilę był ten odcinek z zapasu, bo byłem na wyjeździe, myślałem, że będzie on za 15 zł. Jednakże osoba wygrana otrzymała już swojego PaySafe Carda. Podczas mojego wyjazdu okazało się, że ten pakiet będzie totalnie darmowy dla graczy na komputerach oraz laptopach. A mianowicie, żeby to zdobyć, trzeba wykonać proste trzy wyzwania. W tym materiale powiem Ci, jakie one są i jak je wykonać. A więc pierwszym wyzwaniem jest rozegranie 5 gier ze swoim znajomym. Czyli musisz na duo, trio lub oddziały rozegrać 5 gierek. Pamiętajcie, że nie mogą być to randomowe osoby, a osoby, które masz już na swojej liście znajomych. Za ukończenie tego wyzwania otrzymujesz plecak. Drugim wyzwaniem jest przetrwać 500 przeciwników. To wyzwanie możesz wykonać na solo i jest ono naprawdę bardzo proste, a musisz rozegrać 6 gierek i w każdej być minimum 9. Oczywiście możesz też rozegrać 500 gier i w każdej być z nich 99. Za ukończenie tego otrzymujemy naprawdę fajną lotnię. Ostatnim wyzwaniem jest zadanie 1000 obrażeń przeciwnikom. To wyzwanie wykona wam się po prostu samo, po prostu grając. Czyli prosto mówiąc, walicie 5 bomb ze spaza w głowę i zadanie zaliczone. I kill off jest wasz. Jeśli wykonacie te wszystkie trzy wyzwania, to do swojej szafki otrzymujecie skina Ruby Shadow. Pamiętajcie, że wszystkie te wyzwania możecie wykonać w losowej kolejności. Wbicie takiego skina zajmie wam maksymalnie 3 godziny. Myślę, że naprawdę warto poświęcić 3 godziny swojego życia w zamian za tak kozackiego skina. Ja skinem Ruby Shadow będę mógł zagrać dopiero po wbiciu 1000 subskrypcji, bo mam z wami zakład, że do takowej liczby subskrypcji gram rysunkowym mięśniakiem. Jednakże ta lotnia z kilofem i plecakiem będę mógł zagrać. Napisz w komentarzu hashtag darmowe, a przypnę ci serduszko. I to już byłby koniec tego odcineczka. Zostaw łapeczkę do góry, jeżeli podoba ci się to, co tworzę i chcesz podbić statystyki tego filmu. Oraz zasubskrybuj kanał wraz z dzwoneczkiem, tak aby nie ominął was żaden news na tym kanale. I ja już wam nie zabieram więcej czasu i trzymajcie się. Elo, bęc!